Siema, co tam moje kochane nubki? Dalej macie problem z ubiciem Kertakiego? <laughs> Haha, słuchajcie uważnie wujka Tucinia, pokonacie go z łatwością. Nawet choćby takim Logitechem F siedemset dziesięć, a to może się wam przydać, jeżeli chcecie spełnić swoje sny i eksplorować nieznane czeluści mórz i oceanów. Kertaki w dziewięćdziesiąt sekund? Uuu, zaczynamy! Zeskakujemy z góry, tank prowadzi, odciąga moby od Brazera, którego musimy aktywować. Zlatujemy w dół do pierwszego minibossa, lecimy środkiem i nie agrujemy mobków po bokach. W trakcie walki z minibossem on staje się niewidzialny, aby gostka wyjaśnić, odpalamy mu z kwiatka i wciskamy mu. Ale upewnijcie się, że stoi blisko wybranego kwiatka, bo inaczej dalej będzie się ukrywać jak stary zomowiec. Teraz musimy uwolnić Sailora po lewej. Wystarczy jednego, od paru update'ów mamy kosę z pozostałymi. Ten przyzywa takiego przydupasa, który go leczy, więc D P S-ki ładować w niego ile wlezie. Atakiem minibossa jest podwójna fala, musimy zrobić hop hop albo jest flop. Tu patrzymy, jak Kertaki bawi się w takie małe, niewinne bezczeszczenie zwłok. Ignorujemy to, bo też nas Toblek wku... A jak ubiliście go ponad sto razy i dalej nie dropnął wam łuk, to łapka w górę. Omijamy tu ile mobków tylko się da, biegnąc pod ścianą po lewej albo po prawej stronie. Tego delikwenta trzymamy pod totemem, w pewnym momencie się tak napali jak ksiądz w domu dziecka i poleci na randomowego gracza. W tym amoku nie zauważy tego totema i bach! Potem jak się ocknie, leci znowu na tego samego gracza, który jest zastunowany. Musimy mu ściągnąć tego stuna Purifying Touch z łuku albo pada. Tip od Tucinia. Sam Kertaki, jak każdy inny dwugwiazdkowy dungeon, wprowadza mechanikę uniku w ruchu. Gdy widzimy diament, musimy użyć kół w dowolnym kierunku. Jako mele polecam robić to do przodu, żeby zostać w krótkim dystansie do bossa. Po zamianie w szczury czekamy na pierwszy atak i przyjmujemy go na klatę. Wychodzimy od środka dość blisko zielonego okręgu, z którego nie możemy wyjść, bo dostaniemy fira. Czekamy, aż podejdzie do nas boss i hyc pod ziemię. Czekamy pod ziemią, zacznie jej ojciec, żeby kolacja uciekła. Teraz do kwiata i bach bach po łbie. Czekamy teraz, aż napierdzi i zrzuci meteory. Z meteora ściągamy podpalenie i z tym podpaleniem biegamy wokół gejzerów i je odkrywamy. Tip od Tucinia. Z doświadczeniem nauczysz się już, gdzie one są, ale na początku jak prawiczek będziesz musiał poprosić, żeby ci ktoś zaznaczył, gdzie są kratery. Do pięćdziesięciu procent H P bossa będzie jeden wyskok gejzerem, a jak będzie już miał mniej niż pięćdziesiąt procent, będą dwa, więc bezpośrednio lecimy do drugiego gejzera. Jeżeli chociaż jeden gejzer nie jest do końca odsłonięty, nie wystąpi animacja gotującej się wody, więc wtedy ołówek w dłoni skreślamy totolotka. No chyba że macie już tyle combat power, ile wujek Tucini, on nie musi już biegać za kraterami, tylko czeka, aż kratery przyjdą do niego. To już chyba wszystko na dzisiaj, ale mam dla was jeszcze jednego tipa. Jak wszyscy, co są range, w dobrym momencie staną w kraterach, jest duża szansa, że spadną na nich meteory i odkryją te kratery bez potrzeby biegania wokół nich. Jeżeli spodobał ci się ten format, to błagam, błagam, daj łapkę w górę! Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że pomógł Ci ten tutorial i zapraszam serdecznie na streama na Twitchu TucziniTV. Jestem codziennie od godziny dwudziestej do dwudziestej drugiej. Cześć!